Ocekaliśmy.
No to super. No dobra, to jest ulica Skarpowa, jeśli się nie mylę. W ogóle dzień dobry. Tam po tamtej stronie jest ulica <laughs> Drewnowska.
A to pociąg.
No i właśnie usłyszeliśmy sygnał na przejeździe. Także czekamy, zaraz coś przejedzie.
A tu te szlabany nie opuściły.
Wiesz co, tutaj nie ma rogatek, nie ma szlabanów. Zobacz, jest tylko sygnał.
Ten wyłączony.
Tak.
To nie słyszę pociąg.
Słyszysz pociąg?
Nie słyszę.
No ja też nie słyszę jeszcze pociągu. A tu jest w ogóle takie stado gołębi.
A małe wystraszyły się.
No ktoś tu musiał coś wysypać chyba. Na tory. Widzisz, tam jeden sobie chodzi gołąb po torze.
Memy. Ten.
No, o, zeskoczył. Ale śmiesznie. O, tu też chodzą sobie.
Co? To zrobiło.
Coś zatrąbiło, też to słyszałem. No. Jedzie. Tutaj jedzie. O nie! <laughs>
Memy wystraszyły.
To nie mewy.
To one uciekły.
Ale to tak średnio wyszło, wiesz?
O, jedź. A to wyłożyły.
No i tak, wyłączył się. No już, pociąg przejechał.
Ja to sobie oczekaj jeszcze.
Sygnał się. Trzeba poczekać jeszcze? Czekamy na następny?
Tak.
Dobra, no to czekamy na następny.
To ja wystraszyły się.
To nie są mewy, to były gołębie.
A my nie byłam wystraszyły się.